Wystawiamy najnowsze jednostki broni, które proponujemy dla polskiej armii, służb mundurowych, czyli policji, Straży Granicznej, Służby Więziennej. Stoiska nasze są co roku oblegane. Pierwsze trzy dni był taki nawał i tłum ludzi, że naprawdę ciężko było udzielić informacji każdemu, kto był zainteresowany i chciał się cokolwiek dowiedzieć.
Dla nas jako firmy zbrojeniowej był to bardzo pracowity czas, dużo spotkań, dużo rozmów. Te targi są bardzo ważne dla nas z takiego punktu widzenia, że udało nam się podpisać bardzo ważny kontrakt dla firmy Mesco. Zostaliśmy włączeni w światowy łańcuch dostaw dla firmy angielskiej M B D A. Jest to duży angielski koncern zbrojeniowy specjalizujący się w produkcji rakiet.
Organizacja targów jest super. Odnośnie naszego tutaj, naszej firmy, targi wypadły bardzo pomyślnie, dużo zainteresowanie naszym stoiskiem. Uważamy targi za bardzo udane.
Mieliśmy wiele ciekawych spotkań ze stałymi, aktualnymi klientami firmy, jak również z potencjalnymi klientami firmy. Organizacyjnie uważam, że było wszystko bardzo dobrze zorganizowane. W przyszłym roku również się tutaj pojawimy.